Hejka kochani, z tej strony Jasper, jest oczywiście ze mną dzisiaj jak zawsze charazinsky, no i oczywiście goście, czyli Mudormut oraz Szymciak.
A w dzisiejszym filmie sprawdzimy sobie, jak te dwa ludziki nas znają. Czy znają nas dobrze, czy w ogóle nas nie znają i mamy...
Czy zadają się tylko dla fejmu na przykład?
No. No.
Może po prostu chcieli promo?
Nie no, Kamil, ja cię na przykład bardzo lubię.
W takim razie przejdźmy już sobie do pierwszego pytania dla chłopaków. Ogólnie tego jeszcze nie powiedziałem, ale chłopaki będą mieli trzy pytania i będą musieli spośród tych trzech pytań wybrać jedno, które będzie prawidłowe i które jest jakby o nas.
Nie pytań, tylko stwierdzeń takich bardziej.
Bardziej stwierdzeń, no tak. W takim razie zacznijmy z grubej rury, czyli na temat, którego Piotrek nigdy nie porusza. Dosłownie nigdy, bo po prostu jest to najbardziej wrażliwy temat. W takim razie jest...
Jego twarzy. A! Who's that fake? Byś to bezczelna jesteś. Wejdź, wejdź, get out!
Piotrek pokłócił się ze swoim bratem bliźniakiem. Tak, Piotrek ma swojego brata bliźniaka. 7 lat i 8 miesięcy, 10 lat czy 5 lat?
Oh.
Telefon do przyjaciela. Czekaj,
Zadzwońmy może do tego brata.
Halo?
poczekaj, poczekaj, poczekaj. Telefon do przyjaciela.
A.
Przyjaciela.
Uwaga.
<laughs>
Dzwonię i się dowiem.
Halo, Patryk? Patryk, czemu do mnie dzwonisz?
O, rzeczywiście ktoś dzwoni.
Patryk! Patryk, przestań dzwonić.
Rozłączył się.
Moje koło ratunkowe nie działa.
Ja zadzwonię do tego brata bliźniaka. Mhm, mhm, tak, mhm. Yo, naprawdę takie rzeczy robił? O matko.
W takim razie jeszcze raz wam przypomnę odpowiedzi. 7 lat i 8...
10 lat, odpowiadam ja.
To ja dam 7 i te 8 coś tam miesięcy.
W takim razie... Szymciak wygrywa.
Brawo, Patryś!
Będziemy wam podliczać punkty i kto wygra, ten wygrywa uścisk z dłoni prezesa.
O Boże, mam nadzieję, że przegram. On nie myje rąk.
W takim razie kolejne pytanie. Piotrek najczęściej jest zły, bo nie mógł rano zrobić kupy. Piotrek najczęściej jest zły, bo koszulka nie pasuje mu do butów. Czy Piotrek jest najczęściej zły, bo nie nagrał TikToka?
Zawsze mu nie pasuje. Zawsze mu nie pasuje koszulka do butów, zacznijmy od tego. Odpowiedź ostatnia.
Ostatnia.
<laughs> Niestety oboje wygraliście, także macie oboje po punkcie.
Woohoo!
Kolejne pytanie.
Why?
Pierwszy raz spotkaliśmy się na dworcu. Pierwszy raz spotkaliśmy się na parkingu, kiedy Piotrek parkował auto. Czy pierwszy raz spotkaliśmy się u Kacpra?
Ale dziwnie czytasz te odpowiedzi, bo ja bym czytał: pierwszy raz spotkaliśmy się i czytał na dworcu, u Kacpra, coś tam, coś tam.
No.
Okej, wezmę to pod uwagę.
Ja daję odpowiedź C.
A jakie były odpowiedzi, bo zapomniałem.
<laughs>
W Londynie, tak?
Gdzie pierwszy raz się spotkaliśmy?
No ale nie pamiętam odpowiedzi.
Na dworcu, na parkingu, kiedy Piotrek parkował auto, czy u mnie?
Pewnie na parkingu, bo mieście przyjechał po ciebie. Na parkingu.
A babka jak myśli?
No, że u Kacpra.
Kacper dobrze powiedział.
Ha, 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 ha. Ale dobrze was zrobiłem z tym parkingiem, w sensie pomyślałem, że...
No bo ja stwierdziłem, że Piotrek
No, dałem się
No.
powiedział.
prawie nabrać. Mhm, tak, rzeczywiście.
Kolejne pytanie.
Coś niespotykanego.
Piotrek kocha jeść owoce morza. Kacper nigdy w życiu nie prowadził samochodu. Czy oboje jesteśmy uzależnieni od galerii handlowych?
Ta druga jaka była?
Ja chyba myślę...
Kacper nigdy w życiu nie prowadził samochodu.
No.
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 Gdzie ty byś prowadził ten... Chociaż
Proszę cię.
Jesteście pewni?
nie, nie.
Kto by ci dał samochód?
Czekaj, czekaj, czekaj. Na pewno mu dawał gdzieś tam na jakichś takich miejscach, na jakimś parkingu. <gasps> Dobra.
Może na przykład oboje jesteśmy uzależnieni od galerii handlowych, codziennie tam jesteśmy.
Może? Kto wie?
Piotrek nie jest.
Nie jest Piotrek.
Jak ty mnie, Patryk, znasz dobrze.
A jaka była odpowiedź A?
Piotrek kocha jeść owoce morza.
Ja mam, sorry, mam skoliozę. W sensie, nie.
Co to jest skolioza?
Zabrzmiało jak...
Sklerozę.
Sorry, mam grzybicę.
Dobra odpowiedź.
Ja daję B.
B. B.
I wygrywacie oboje.
Obaj.
Obaj, tak, obaj, przepraszam. Jeśli chodzi o to, czy jesteśmy oboje uzależnieni od galerii handlowych, ja jestem od galerii od kupowania, a Piotrek jest uzależniony też prawie od galerii, bo od jedzenia w galeriach handlowych.
Od Castoramy. Aha.
Oj tam, Boże, bez przesady, okej? Każdy sobie może pojeść.
Widać.
<gasps> Patryk!
Dokładnie!
Może babcia się przestać cały czas poprawiać?
A, excuse me.
Piotrek nigdy nie był za granicą, z wyjątkiem Słowacji, ale to było bardzo blisko granicy. Oboje nie możemy wyjść z domu bez perfum. Piotrek przez całe życie wierzył, że rzeczy kupione na stacji są wyłowione z ropy.
Wiecie, że oni nie używają perfum?
Naprawdę wiem, że oni używają to jest psycho.
Nie wiem, o czym mówisz w ogóle.
Weź tą śmierdzącą pachę nieumytą. Na galę trzeba się umyć. Wybieram odpowiedź A. Piotrek nie jest najmądrzejszy na świecie, ale chyba wie, że rzeczy na stacjach nie są wyławiane z ropy.
Piotrek nigdy nie był za granicą, z wyjątkiem Słowacji.
No, też myślę, że to będzie to.
Jesteście pewni tej odpowiedzi?
Tak. Definitywnie, ostatecznie, Hubert.
Przed chwilą powiedzieliście, że byliśmy w Anglii.
Nic takiego nie powiedzieliśmy. Nie rób ze mnie debila.
Powiedziałeś, że w Londynie, Patryk.
Oj, Jezu, no ale to żartowałem, Paweł.
I oboje nie macie racji. Oboje przegraliście.
O Jezu.
Piotrek przez całe życie wierzył, że na stacji sprzedają rzeczy wyłowione z ropy.
O Jezu.
Naprawdę tak myślałeś?
O Jezu.
Mhm.
A skąd ty to wziąłeś w ogóle?
No, tak mi powiedział.
Naprawdę?
No Jezu, ja po prostu kiedyś myślałem, że nie kupuję...
Ale że to, że rok temu też tak wierzyłeś?
No nie no, potem już... <laughs> Nie, ja po prostu nie kupowałem rzeczy na stacji benzynowej, bo myślałem, że one śmierdzą benzyną. I że się nie powinno kupować.
To ty jesteś ze stacji benzynowej?
<laughs>
<gasps> Patryk.
W takim razie przejdźmy sobie do kolejnego pytania. Szóste. Piotrek miał dwa samochody, Piotrek miał jeden samochód, Piotrek miał trzy samochody w życiu.
Mogłeś po prostu powiedzieć, ile miał Piotrek samochodów?
O Jezu.
1, 2 lub 3. <laughs> Ja daję odpowiedź, że 3.
A Szymon?
Ja też chyba. Chociaż...
Możesz nie dać tej samej odpowiedzi co ja, daj inną.
A teraz wymieńcie te samochody w takim razie.
Nie, dobrze, dobrze.
No bez przesady, myślisz, że mnie aż tak to bardzo interesuje.
Nie no, wymieńcie.
Hyundai.
Ja nie wymienię.
Mamy ten niebieski, tak?
I pewnie jeszcze jakiś czarny miałeś, Golf.
Ja nie.
No i jaki był trzeci?
Taki szybki.
Prawie.
Nie.
A jakiś tam pewnie był.
Ani to nie był golf, ani to nie było szybkie.
Nie. Dobra, ja biorę dwa.
Ja biorę 3.
Szybko się zepsuł.
I wygrywa mudorsmród, bo Piotrek miał jeszcze Tico, które powiesił na samochodzie.
Nie, to nie było to. Ej, czekaj, może ja chyba miałem... A nie, bo to było auto rodziców, dobra. Własne miałem 3.
OS, OS.
No i powiedz o tym, jak powiesiłeś auto na drzewie.
Opowiem na moim Insta Stories.
Co za typ, Boże, jaki influencer!
Na moim.
Na moim też będzie Insta Stories, także zapraszamy mudorsmród.
Dobra, siódme pytanie. Piotrek ma uczulenie na Kacpra, pleśń czy koty?
Chciałbym, żeby miał uczulenie na mnie. Odpowiedź brzmi...
<laughs>
No na pleśń nie, bo jednak jakoś z tobą żyję.
Dobra, w takim razie jaka jest odpowiedź?
Uważam, że koty.
A Szymon?
No ja też. Jak można mieć uczulenie na pleśń?
No daj na coś innego.
Nigdy nie zauważyliście, że Piotrek ma uczulenie na mnie?
No dobra.
Na grzyba, to tak.
Boże. <laughs> Dobra, koty, no.
I oboje nie macie racji. Piotrek ma uczulenie na pleśń.
Obaj. Jak niby? Co, przechodzi sobie koło spleśniałej kanapki. A psik!
<laughs>
Nie no, robiłem kiedyś testy alergiczne i jedyne co mi wyszło to, że na pleśń. Ale właśnie nie powiedzieli mi, czy to jest taka pleśń, jaka jest na ścianie, czy taka pleśń w kanapce, czy taka...
O Jezu. A może zjemy sobie camembert i się przekonamy.
Właśnie zastanawiam się, czy jakbym zjadł ser z pleśnią, to bym umarł, czy nie.
Kacper, przestań robić sobie zdjęcia.
Excuse me.
Kim?
Kolejne pytanie. Kacper złamał dwa razy kość. Kacper skręcił kostkę raz. Kacper nigdy nie był w szpitalu.
Dwa pierwsze były prawidłowe, trzecie nie.
Dzięki, Kacper. Tak to się nazywają przyjaciele, nie?
Nie nazywaj nas tak publicznie, dobra?
Nie obrażaj nas.
<laughs> Nie obrażaj nas, dobra. Answer is...
Odpowiedzią jest...
Answer is...
Ja bym wziął B.
Nie dam A, bo w sumie nie wiem.
Czyli Kacper stawia, że Kacper złamał dwa razy kość, a Szymon stawia, że miałem skręconą kostkę.
No.
No taka pierdoła. O, czas wracać do domu.
A odpowiedzią jest C. Nigdy nie byłem w szpitalu.
Ej, excuse me, to ty się urodziłeś w stodole, czy jak?
Znaczy wiecie, to tego jakby urodzenia się nie liczy, tak?
Ale nie.
Ale...
Znaleźli go w kapuście.
W śmietniku.
<laughs> Ruszało się coś. A, będzie na obiad. A potem zaczął bardzo głośno krzyczeć, jak go wsadzili do gorącej wody. <laughs> Wow! Babka tu ustala zasady.
Jezus Maria. Dobra, przejdźmy do kolejnego pytania, bo nas zaraz pozabija. Co było powodem naszego zerwania na 2 tygodnie? Zerwaliśmy kilka razy, ale to było nasze najbardziej poważne zerwanie. Powodem było niedobre jedzenie w maku, wiele problemów naraz, czy może inny chłopak?
O, wiele problemów naraz. Mega bardzo, mega określoną dobrze odpowiedź. Odpowiedziałbym wiele chłopaków naraz.
W McDonaldzie.
<laughs> W McDonaldzie zepsutych chłopców oczywiście. Bad boys. <laughs> Nie no, ja uważam, że wiele problemów naraz, bo to jest uniwersalna odpowiedź.
No, dziwne jakby. Chociaż nie, on pewnie specjalnie tak dał.
Nie, on jest za głupi, żeby tak strategicznie robić. <laughs> To wyjdzie w ogóle tytuł odcinka, nie. Co oni o nas wiedzą?
Roast.
Roast na Jaspera i Charazińskiego.
No i sprawdźmy sobie odpowiedzi i poprawną odpowiedzią jest inny chłopak.
<gasps> Wiedziałem, że to chodzi o mnie. <laughs>
Było to jakiś czas temu, dawno temu, więc no rok temu, no
Dawno. Nie no, rok temu? Nie. Półtorej. Półtorej, tak, półtorej.
półtora roku temu.
O czym mówiliście?
Przejdźmy do kolejnego pytania.
O Jezu.
Nie wiem czemu, ale zawsze jak ty czytasz pytanie, to ja ziewam. <laughs> Bo przepraszam.
Jeszcze nie koniec?
Zaraz przeczytasz.
Mam nadzieję.
Przepraszam. Czy Kacper nigdy w życiu nie widział rodziców Piotrka? Widział oboje rodziców Piotrka? Czy widział tylko mamę Piotrka? Które z nich jest pozytywne?
Dobrą odpowiedzią dla rodziców byłaby odpowiedź A. Z mojego miejsca, jeśli jest to prawidłowa odpowiedź, to mogę tylko pozazdrościć. <laughs> Ale odpowiedzią na to pytanie jest C. Widziałeś tylko mamę.
No, to też się wydaje takie.
Skąd wiecie? W sensie wy nas stalkujecie, czy jak?
No właśnie, to jest Piotrek, to jest film o tym, jak dobrze nas znają, więc jeżeli dobrze odpowiedzieli, to super.
Nie. Zgaduję.
Wy nas stalkujecie?
Pierwsza lepsza odpowiedź.
Odpowiedź jest taka w sumie 3/4, bo nie mam zielonego pojęcia, czy widziałem tatę Piotrka. W sensie mam wrażenie, że go widziałem, ale w aucie i w sumie nie wiem, czy to był on.
Nie, nie widziałeś. Jak... My się mijaliśmy samochodami, także go nie widziałeś.
Tak. Czy twój tata ma białe włosy?
Na lotnisko.
Wiem, że ma białe włosy.
A, siwe, no tak.
Siwe. Czyli widziałem, czyli nie macie racji!
Też mi Aha, to nawet nie znam odpowiedzi na to pytanie.
No, on sam nie wiedział, która odpowiedź jest prawidłowa.
Pozdrawiam.
No i w takim razie, kochani, dziękujemy wam bardzo, bardzo za oglądanie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że wam się podobał. Koniecznie wbijajcie na nasze social media, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w kolejnym vlogmasie. Cześć, pa pa!